Cześć, siema, elo, tutaj taki odcineczek informacyjny, gdyż muszę wam przekazać sporo informacji. Otóż powoli wracam już tutaj na YouTube'a i chcę założyć jakby takie, nie założyć, tylko odnowić mój kanał, żeby był taki bardziej ciekawszy, bardziej taki merytoryczny, taki fajowy. Tylko w sumie mam do was taką prośbę, żebyście dawali jakieś pomysły na serie, jakie mogę tworzyć. Może jakieś challenge, coś takiego, bo mi się nie chce myśleć nad tym. I to jest trochę ból, ale no cóż. Dobra, to tyle odnośnie nowego kanału. A, jeszcze w sumie będą takie kolaby, w sensie z innymi grafikami może jak coś tam, więc jak jesteście jakimś fajnym grafikiem i potraficie rysować, to możecie się w sumie zgłaszać powoli, gdyż coś takiego będę praktykował. I zamówienia, gdyż mam sporo teraz czasu, więc będę mógł rysować za pieniążki i to jakoś będzie, no nie wiem, no niedługo, za jakieś 2-3 dni, albo może jutro, nie wiem, zobaczę, kiedy mi się będzie chciało to zrobić. I właśnie nie wiem, jak tam z cenami będzie, ale myślę, że będą spoko. Znaczy generalnie chcę zrobić tak, żeby awatar plus banner wyszło 100 zeta, ale nie wiem, jak to tam rozłożę. Może jakąś premię, znaczy jak to, nieważne. Dobra. Co do arta, to takie w sumie gówienko, bo nie wiem, nie chciałem się nic fajnego rysować, a to musiało być takie w miarę krótkie i przyjemne, żeby po prostu żebym mógł wam coś przekazać. I w sumie nie wiem, co to jest, ale no łatwo się rysowało i krótko, więc no dobra, to już chyba tyle, bo nie wiem. No dobra, elo, nara.